Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię, a ziemia była bezładną pustką, ciemność zalegała nad bezmiarem wód, a Duch Boży unosił się nad wodami. Bóg rzekł: Niech się stanie światłość, i stała się światłość. I widział Bóg, że światłość jest dobra, oddzielił więc światłość od ciemności. I nazwał Bóg światłość dniem, a ciemność nocą. Zapadł wieczór i zaświtał poranek dnia pierwszego. I rzekł Bóg: Niech się stanie sklepienie pośród wód, i niech oddzieli jedne wody od drugich. Uczynił więc Bóg to sklepienie i oddzielił wody pod sklepieniem od wód, które były nad nim. I tak się stało. I nazwał Bóg sklepienie niebem. Zapadł wieczór i zaświtał poranek dnia drugiego. I rzekł Bóg: Niech się zbierze woda pod sklepieniem na jedno miejsce, i niech się odsłoni sucha powierzchnia. I tak się stało. I nazwał Bóg suchą powierzchnię lądem, a zbiorowisko wody morzem. I widział Bóg, że było to dobre. I rzekł Bóg: Niech Ziemia napełni się zielonymi roślinami rozsiewającymi nasiona oraz różnymi gatunkami drzew, które rodzą owoce pełne nasion. I tak się stało. Ziemia wydała różne rodzaje zielonych roślin rozsiewających nasiona oraz różne gatunki drzew, które rodzą owoce pełne nasion. I widział Bóg, że było to dobre. Zapadł wieczór i zaświtał poranek dnia trzeciego. I rzekł Bóg: Niech się staną światła na sklepieniu niebieskim, by oddzielały dzień od nocy i wyznaczały święta, dni i lata. Niech jaśnieją na sklepieniu niebieskim i świecą nad ziemią. I tak się stało. I uczynił Bóg dwa wielkie światła. Światło większe, by rządziło dniem, i światło mniejsze, by rządziło nocą oraz gwiazdy. Umieścił je Bóg na sklepieniu niebieskim, by świeciły nad ziemią, by rządziły dniem i nocą i oddzielały światło od ciemności. I widział Bóg, że było to dobre. Zapadł wieczór i zaświtał poranek dnia czwartego. I rzekł Bóg, Niech się zaroją wody od istot żyjących, a ptactwo niech lata nad ziemią pod sklepieniem niebieskim. I stworzył Bóg wielkie potwory morskie i wszelkie pływające istoty żywe, których pełno było w wodach i wszelkie latające ptactwo różnego rodzaju. Pobłogosławił je Bóg tymi słowami. Bądźcie płodne, mnóżcie się. I zapełnijcie wody morskie, ptactwo zaś niech się mnoży na ziemi. Zapadł wieczór i zaświtał poranek dnia piątego. I rzekł Bóg: Niech ziemia zrodzi różne żywe istoty bydło, zwierzęta pełzające i polne. I tak się stało. I Bóg uczynił różne polne zwierzęta wszelkie bydło i zwierzęta pełzające. I widział Bóg, że było to dobre. I rzekł Bóg: Uczyńmy ludzi na nasz obraz, podobnych do nas: Niech panują nad rybami morskimi, nad ptactwem powietrznym, nad bydłem, nad całą ziemią i nad wszelkimi zwierzętami pełzającymi po ziemi. I stworzył Bóg ludzi na swój obraz, na obraz Boży ich stworzył. Stworzył ich jako mężczyznę i kobietę. I pobłogosławił im, mówiąc: Bądźcie płodni, mnóżcie się i zaludniajcie Ziemię, oraz czyńcie ją sobie poddaną, panujcie nad rybami morskimi, nad ptactwem powietrznym i nad wszelką istotą poruszającą się po ziemi. I rzekł Bóg. Oto dałem Wam wszelkie rośliny na całej ziemi, wydające nasienie, i wszelkie drzewa owocowe, zawierające nasienie. Będą one dla Was pokarmem, a dla wszelkiego zwierzęcia polnego, i wszelkiego ptactwa powietrznego, i dla wszystkiego, co się porusza po ziemi i ma w sobie życie, daję na pokarm wszelkie rośliny zielone. I tak się stało. I widział Bóg, że wszystko, co stworzył, było bardzo dobre. Zapadł wieczór i zaświtał poranek dnia szóstego.